Zapraszamy do obejrzenia z nami pojedynku dwóch z grona najsilniejszych reprezentacji świata, regularnie notowanych wysoko w rankingu FIFA.
Kiedy oni grają ze sobą, zawsze iskrzy. Miejmy więc nadzieję, że i dziś zobaczymy fantastyczny mecz.
W dzisiejszym spotkaniu Portugalczycy zagrają przeciwko reprezentacji Holandii. Na ekranach widzimy teraz skład. Jest szansa! Ależ kapitalna interwencja, znakomicie złapał. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Proper. Dobra pozycja do oddania strzału. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Cristiano Ronaldo. I piłka w rękach bramkarza. Bruno Fernandes. Kapitalnie to zrobił! Chyba będzie gol! Daleko wybijają. Bernardo. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Memphis Depay. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Bernardo Silva! Kapitalnie to obronił, choć wydawało się, że musi być bramka.
Znakomita interwencja bramkarza z takiej odległości, taki strzał i nie ma gola. Jak on to zrobił?
Nie udało się zbudować przewagi. Bernardo Silva. Ronaldo. Jest pod presją. Cristiano Ronaldo i gol.
Ależ wykończył tę akcję portugalski napastnik.
No to mamy gola strzelonego przez kapitana.
I to w jakim stylu! Wspaniały przykład dla jego kolegów.
Spójrzmy na to z innego kąta. Wznowienie gry, przypomnę, prowadzenie Portugalczyków. Proper. Kevin Strootman. Memphis Depay.
Bruno Fernandes. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Promes. Memphis Depay. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. No, powinien dośrodkowywać. Skuteczna interwencja, ale grają dalej. No i Cristiano Ronaldo. Zobaczmy, Portugalia w ofensywie. Cristiano Ronaldo strzela. Memphis Depay. Promes. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Świetnie przejął to prostopadłe podanie. I będzie rzut rożny. Piłka z rzutu rożnego leci. Strootman! I wyrównanie! Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców.
Z pewnością mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy. Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi.
Mamy powtórkę i popatrzmy, jak znakomicie główkował.
Świetna sytuacja, bramka nie do obrony.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Mamy remis, ale czy kogokolwiek on satysfakcjonuje? A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Mamy rzut rożny dla Portugalii. Dośrodkowanie z rogu w pole karne. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Poza linią końcową piłka i mamy kolejny rzut rożny. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Szansa na dośrodkowanie. Bruno Fernandes. João Cancelo. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Może teraz wykorzystać lukę na skrzydle. I piłka wybita do przodu. Wijnaldum. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę.
Bernardo Silva. Bruno Fernandes. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Promes. Toni Vilhena. Proper. Ryzykowna, ale udana interwencja. Grali wysokim pressingiem, no i przejęli piłkę w środkowej części boiska. Wijnaldum. Strootman. Tete. De Vrij. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. João Mario. Quaresma. Quaresma. Ronaldo w polu karnym. Było blisko, a jednak słupek. Piłka wciąż w grze. Portugalczycy będą wykonywali rzut rożny. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Daleko wybijają. Portugalczycy wznowią grę zza linii bocznej. William Carvalho. Ronaldo. No, kto przejmie tę piłkę? Bruno Fernandes. Dobrze, do przodu. Proper. Strootman. Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. Czy będzie prowadzenie? Piłka poza boiskiem, rzut rożny. Piłka dośrodkowana z rogu. No i atak spalił na panewce. Naciskają na niego. William Carvalho. Skończyła się pierwsza połowa. Zaczynamy drugą połowę spotkania. Wijnaldum. Wijnaldum! Koniec tej akcji, bramkarz łapie piłkę.
Dobrze udało się przeciąć to podanie. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Proper. Piłka zagrana w pole karne, czy któryś z nich do niej dojdzie? I Pepe wyjaśnia sytuację. Bernardo Silva. Jest szansa na kontratak. Quaresma. Nic nie wyszło z tego kontrataku. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
No, świetna robota. Dzięki jego bramce wyrównali i udało im się do przerwy ten remis dowieść.
Do wyprowadzenia ataku przymierza się Cristiano Ronaldo. No i kolejne jego dobre podanie. Promes. Toni Vilhena. Przejął. Dyskusyjna sytuacja. Jeśli był spalony, to minimalny. Szykuje nam się zmiana. Cristiano Ronaldo. Quaresma. Ach, szkoda, strata. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Van Dijk. Wijnaldum. Toni Vilhena. Memphis Depay. Promes. Groźnie, ale zdążyli na czas. João Mario. Zobaczmy, Portugalia w ofensywie. Zdecydował się na strzał. I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego. Z rzutu rożnego w pole karne. William Carvalho. Bruno Fernandes. Wijnaldum. Musi uważać, rywal blisko. De Ligt. Bruno Fernandes. Bernardo Silva. Strzela! Złapał piłkę, koniec zagrożenia. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Portugalczycy wznowią grę zza linii bocznej. João Mario. Bruno Fernandes. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Atak Portugalii. Ładnie grają, taka klepka w języku piłkarskim. Ronaldo. Strzał Ronaldo? To jest gol Ronaldo!
Ale szczęście strzelającego, albo może raczej nieszczęście bramkarza. Piłka wpadła po jego palcach.
Spójrzmy na to z innego kąta. Wznawiamy od środka prowadzenie Portugalii. Jeszcze dwadzieścia minut tego meczu przed nami. Trener uznał, że konieczne będą zmiany w składzie.
Jeden z zawodników za chwilę pojawi się na boisku.
Promes. Sprytnie teraz. Ależ fatalne podanie. Uderzenie w stronę bramki. Ależ świetnie wyczuł to Rui Patricio. Quaresma. João Mario. Promes. Wijnaldum. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Oj, paskudne wejście, w moim przekonaniu na kartkę. Arbiter nie wahał się ani chwili i sięgnął po żółtą kartkę.
A faulujący przyjmuje karę spokojnie.
Quaresma. João Mario. Cristiano Ronaldo. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo, poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym. Hmm, dość niezrozumiała decyzja, muszę przyznać. W końcu tak naprawdę nie ma czego bronić.
To rzeczywiście jest dziwne. Może w tym jest jakiś głębszy sens, ale na razie go nie widać.
Ostatnie dziewięć minut meczu przed nami. Strootman. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki.
Wijnaldum. Strootman. Zmarnował tę piłkę, nie było do kogo dośrodkować. I Pepe wyjaśnia sytuację. Wciąż nie ma zmiany wyniku, niewiele już do końca, ale poczekajmy. Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Będzie zmiana zawodnika. Piłka dośrodkowana z rogu. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. João Moutinho. Piłka zagrana w pole karne, czy któryś z nich do niej dojdzie? Wyraźnie widać, że nie wytrzymał nerwowo. Normalnie powinien zamienić to na bramkę. Brakuje mu jeszcze chyba doświadczenia.
Doświadczenia i zimnej krwi. Musi stać się takim bezwzględnym egzekutorem, a na razie trochę mu jeszcze do tego brakuje.
Może to być ostatnia akcja w tym meczu. Mają jeszcze szansę, by doprowadzić. Będzie strzelał? Rui Patricio, ależ on to obronił. No niewiele do końca. Ten rzut rożny może przynieść Kevin Strootman. Udana interwencja bramkarza po strzale głową.
Spisał się na medal, obronił to niełatwe uderzenie.
Dzisiejszy mecz towarzyski zakończył się wygraną.